Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy taką ekspresową przystawkę, która jest doskonała na ciepło, jak i na zimno. Będą to pieczarki z mozzarellą i boczkiem. Zapraszam.
Do przygotowania naszej przystawki potrzebować będziemy 13 kapeluszy pieczarek, 13 kuleczek mini mozzarelli, 13 plasterków boczku oraz sól i pieprz do smaku.
No, mamy tutaj blachę do pieczenia, wyłożoną papierem do pieczenia i zabieramy się za robotę. Układamy sobie na blasze pieczarki. O. Dobra. I teraz traktujemy je solą, hop, i pieprzem. Drobno mi mieli ten młynek, to jest taki akurat do tego. Słuchajcie, no i teraz do kapeluszy w otwór po nóżce wkładamy po kuleczce mozzarelli. O, dobra, dobra, dobra. Naprawdę robi się to wszystko tak ekspresowo, że hej. Dobra, dobra, jest. No i teraz owijamy boczkiem. O, tak, boczek idzie pod spód i na blachę układamy. I tak z każdym kolejnym kapeluszem pieczarki. O. Hop, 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 pięknie. I wkładamy. Dobra. I słuchajcie, tak przygotowane pieczarki lądują w piecu. Piec nagrzany jest do temperatury 200 stopni. Pieczemy 20-25 minut. No, nasze pieczareczki tutaj zawinięte w boczku z mozzarellą już wyskoczyły z piekarnika. Och, ten boczuś taki chrupiący, czuję, taki fajny, sztywny, ale jednocześnie, o, patrzcie, jak tutaj gdzie mięciutki ten ser pod spodem, jak nam chodzi. Genialne. No, zaraz będziemy kosztować. No, mnie porcja pieczareczek na talerzu. Zaraz będę kosztował. Najpierw kroję. O, patrzcie.
No i próbuję. Genialne. Pycha. Kochanie, wyszło przepysznie, ekspresowo, kolorowo. Jak Wam się podobało, to zapraszam za tydzień.